Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Wojna o nasze dusze. Opracował Lew. System podwoił, potroił wysiłki, by nas złapać, przywiązać do siebie za wszelką cenę, aby utrzymać naszą uwagę wiadomościami i działaniami. Dusi się z braku energii życiowej, którą z całych sił stara się z nas wypompować. Najstraszniejsza dla systemu jest nasza obojętność, brak reakcji i nieugięcie się. Próby włamania do nas są wciąż takie same. Żaden konflikt nie wybuchnie bez interwencji z zewnątrz. Od drobnych kłótni, złośliwego trollingu i rodzinnych skandali po rewolucje i globalne wojny zawsze znajdzie się ktoś trzeci, który narzuca nam czołem zasadę dziel i rządź. Możemy nie wierzyć w jego istnienie, ale wystarczy pamiętać o sobie podczas wybuchu złości lub rozpaczy, a zrozumiemy, że nasze czyny, słowa i myśli nie zawsze należą wyłącznie do nas. Jeśli nigdy osobiście nie mieliśmy takich wybuchów, pamiętajmy o tych, którzy wpadali w gwałtowną histerię lub walczyli w naszej obecności. Jak zmieniły się ich oczy, tracąc ludzki wyraz i zamieniając się w puste okulary, przez które patrzy inna istota, jak twarz i mimika są zniekształcone. Pamiętaj, jakie destrukcyjne i podłe czyny czyni podczłowiek w takich chwilach. A teraz porównaj to z zachowaniem elit i powołanych przez nie władz na całym świecie, zwłaszcza od czasu zarazy, gdzie co drugie słowo przeczy prawdziwym faktom i czynom. To globalne siły działające synchronicznie za kulisami, choć publicznie demonstrują konfrontację i niezgodę aż do utraty pulsu. Ale ich role są starannie skalibrowane. Dozwolone są improwizacje, ale tylko w ramach przygotowanego wcześniej scenariusza. Musimy to jasno zrozumieć. Akty agresji i przemocy nie są popełniane przez osobę na podstawie zazdrości, wrogości, strachu i chciwości lub nienawiści rasowo-religijnej. Wszystko to są przede wszystkim programy używane przez system i jego biegaczy.
Każdy program jest uruchamiany przez niewidzialnego beneficjenta, który żywi się i istnieje dzięki energii wyzwalanej w momencie wybuchu emocjonalnego. Nazywa się go na różne sposoby: imperel, lusz lub gawach, ale z natury jest taki sam. Jakie są jego wibracje i jakie są ich parametry w hercach? Oto najbardziej minimalna lista wpływów energetycznych, według których działają kraje i kontynenty. Bieda od 0,1 do 2 Hz, strach od 0,2 do 2,2 Hz, niechęć 0,6 do 3,3 Hz, wściekłość 0,5 Hz. Perturbacja od 0,6 do 1,9 Hz, duma 0,8 Hz. Podrażnienie od 0,9 do 3,8 Hz, złość 1,4 Hz, pogarda 1,5 Hz, wyższość 1,9 Hz. Beneficjent nie czeka na dogodne konflikty, nieustannie je tworzy i prowokuje. Reżyseruje i uruchamia w odpowiednim dla siebie czasie i regionie. Robi to niemal otwarcie tylko dlatego, że na to pozwalamy, uczestnicząc w jego grach na poziomie naszych działań, myśli i emocji. My sami karmimy przez naszą gawa system dojenia, rozmieszczony na planecie, chociaż już dawno mogliśmy odmówić. Musimy wreszcie zrozumieć, że nasz świat i świadomość wielu ludzi od dawna znajduje się pod władzą sił, które nie są istotami ludzkimi. Pozostają dla nas niewidoczne nie tylko dlatego, że tak łatwiej i bezpieczniej nas prowadzić. Boją się stać ponownie widoczni, tak jak to było w innych czasach, kiedy nasze serce, umysł i DNA nie były stłumione przez strach i podział na wrogów i przyjaciół. Siły, o których mowa, działają głównie na płaszczyznach astralnej i eterycznej. Ale jest ich dużo w ciałach fizycznych, zwłaszcza wśród rządzącej elity. Manipulują tymi, którzy również wyglądają jak ludzie, ale nimi nie są lub już dawno stracili swoje człowieczeństwo. Z tego powodu znaczna część piątej rasy zamieniła się w owce o najsłabszej woli, jak nas nazywają, posłusznie prowadzone na rzeź z wypranymi mózgami i pustymi oczami. Niewolnik nie powinien myśleć, powinien bezwarunkowo poświęcić się na pierwsze wezwanie swoich panów, których narzędzia są stare i prymitywne, ale działają do dziś od tysiącleci, jeśli wierzyć ich historii.
Od dawna na planecie toczy się wojna o duszę ludzi. To jest wojna hybrydowa, w tym część informacyjna i genetyczna. Obecna narracja szumu to nuklearny Armagedon. Ale ma też wyższy sens, który leży daleko poza interesami ziemskich władców. Polega na przesianiu ludzkości i oddzieleniu na ziarna od plu, wolnych od niewolników, twórców od wypędzonych owiec. Ta separacja ma miejsce właśnie teraz i dobrze to czujemy i widzimy. Wszystkie procesy są wytłumaczalne, ponieważ jest wewnątrz, jest na zewnątrz. Wojna zewnętrzna ustanie tylko wtedy, gdy sami tego sobie zażyczymy, powstrzymamy wojnę wewnętrzną. Odmówimy poświęcenia się i walki z innymi. Z ludzkiego punktu widzenia każda wojna jest straszna. Z punktu widzenia ducha wszyscy uczestnicy wydarzeń i przyjęć wykonują powierzone im role, prowokując się nawzajem do przebudzenia z hibernacji i lęku oraz manifestacji woli. Ofiara i tyran to karmiczna para, często zamieniająca się miejscami w tym i innych wcieleniach. Dzisiejsza sytuacja jest nam daną, aby aktywować starożytne kody genetyczne, które łączą nas w jedną całość. Te kody genetyczne były uśpione przez tysiąclecia, ale teraz nadszedł czas, aby je zasilić pod wpływem nowych energii kwantowych przybywających na Ziemię z centrum galaktyki. Nagłe skoki nastroju i stanu zdrowia są wynikiem przebudzenia tych kodów. Chociaż mogą to być również manipulacje systemu. Stara rzeczywistość się kruszy, ale nowa jest wciąż zbyt krucha, by się w pełni utrwalić. Dlatego wszyscy jesteśmy tak burzliwi nawet bez zanurzenia się w wiadomościach, których jedynym celem jest zasianie w nas strachu i paniki, aby nie dopuścić do aktywacji nowych kodów i przebudzenia naszej świadomości. Kiedy miłość wyczerpie się w naszej duszy, powstałą pustkę trzeba czymś wypełnić. Zwykle zastępuje go strach i jego konsekwencje, które teraz obserwujemy wokół siebie. Strach tłumi blask duszy, pozbawia nas woli i inteligencji, sprowadza nas do zwierzęcych instynktów. Czyni nas posłusznymi. Ale iskra w duszy nigdy nie może zgasnąć, zawsze może być ponownie jaśniejsza, jeśli tego pragniemy. Siły pasożytnicze mogą żywić się naszym strachem, ale nigdy nie mogą całkowicie pochłonąć naszej duszy. Chyba że wyrazimy na to zgodę.
Dlatego wokół jest tyle administracyjnych i proceduralnych rytuałów. Począwszy od uzyskiwania dokumentów i pozwoleń na zamieszkanie na ziemi, a skończywszy na przymusowo dobrowolnych szturchnięciach, komediach wyborczych i publicznych awanturach na najwyższych szczeblach władzy. Każdy uczestnik zgadza się z proponowanymi regułami gry i raz za razem wpłata się coraz głębiej w sieć kontroli i tłumienia systemu, pozwalając mu odgryźć kawałki jego duszy pod pretekstem przestrzegania prawa. Strach dla ludzi jest strażnikiem przed przejściem na kolejny poziom świadomości i rozwoju. Filtruje i redystrybuuje dusze do różnych warstw rzeczywistości, gdzie każdy znajdzie się w towarzystwie swojego rodzaju. Strach sam w sobie jest iluzoryczny. Nie może nas fizycznie skrzywdzić, ale może przyciągnąć te scenariusze, których się boimy, bo myśl jest materialna. Pozbycie się strachu aktywuje ukryte zasoby ducha, które każdy z nas nosi w sobie lub może otrzymać na żądanie od naszych wyższych aspektów. Mając wolną wolę akceptowania lub nieakceptowania narzuconych z zewnątrz programów strachu jako części naszej rzeczywistości. Nadszedł czas, abyśmy z tej wolności skorzystali i dokonali wyboru zaakceptować narzuconą nową normalność lub powiedzieć jej zdecydowane nie wszelkimi dostępnymi środkami. Dla każdego z nas cena takiego wyboru jest ściśle indywidualna. W niektórych przypadkach wystarczy po prostu zignorować, ale wybór był, jest i zawsze będzie. To kolejna prawda, która była przed nami ukrywana przez wiele lat i stuleci przez prawa, doktryny i naciski. Nie jesteśmy zobowiązani do udziału w globalnym guignolu elit, po prostu wyrażamy taki zamiar. Od naszego nastawienia do tego, co się dzieje, zależy, na ile spełnią się ich plany. Bo nawet w warunkach strachu i podziałów każdy z nas ma siłę ducha, wolność wyboru i wsparcie wyższych aspektów, które mogą zmienić wszystko. Pierwsze zmiany zaczynają się od nas samych, a następnie manifestują się w świecie. Jeden obudzi niewielu, niewielu obudzi wielu, a wielu obudzi wszystkich. W przeciwieństwie do filmu o tym samym tytule, Matrix 3D działa w naszej milczącej zgodzie z regułami gry. Co oznacza, że każdy z nas może się z niego wydostać, jeśli sobie tego życzy, po prostu zaprzestając przyjmowania jakichkolwiek rozkazów od jego agentów Schmidta, że przeciw sumieniu, wolności miłości, zdrowemu rozsądkowi i życiu. Matryca podzielona jest na kilka poziomów gęstości, w których te same zdarzenia mogą być postrzegane, a nawet zachodzić na różne sposoby. Im większy strach, tym trudniejsze wydarzenie i jego konsekwencje. Wszystkie szczypawki i lekarstwa na świecie mają na celu jedynie stłumienie symptomów naszych ośrodków energetycznych i zmysłów, ale nie uzdrowienie. Więc wszystkie gry polityczne mają tylko jeden cel: utrzymanie władzy niewidzialnych władców i kontrolowanych przez nich marionetek. Niektórzy nazywają te marionetki kultem, inni globalnym predyktorem, jeszcze inni głębokim państwem i wolnomularzami, ale esencja się od tego nie zmienia. Władza zewnętrzna jest osadzona na najwyższych szczeblach władzy na tej planecie i przenika każdego, kto boi się pokazać swoją siłę ducha, wolę i wyjątkowość. W ten sposób każdy z nas może zostać agentem Schmidtem z Matrixa, który stracił kontakt ze swoją duszą i stał się kontrolowanym trybikiem, odbierającym i transmitującym program szaraków i ciemności. Poddanie się agentom Schmidta wbrew głosowi sumienia jest równoznaczne z dobrowolnym wyrzeczeniem się naszych sił i częściowo duszy. Dlatego stwarzają takie rzekomo beznadziejne okoliczności, obficie nasycając je strachem i szumem, ponieważ najbardziej interesuje ich energia wolnych dusz. Jednocześnie ważne jest, aby zrozumieć, że nie wszyscy agenci Schmidta stali się nimi z własnej woli, więc nie ma sensu dzielić ich na złych i dobrych. To są po prostu świadomości innego rzędu, z których wiele również się teraz budzi. Ale z wielu powodów jest im o wiele trudniej to zrobić. Głównym jest strach, który przenika cały system na wszystkich poziomach. W nim wszyscy boją się szefa, a szef boi się swoich podwładnych, bo oni dążą do jego miejsca, nie cofając się przed niczym, by osiągnąć cele. Dlatego każdy dzień pracy w systemie dla większości jego przedstawicieli przypomina przeżycie wojny. Dziś ich najpotężniejszą bronią są media. Wiadomości, kłamstwa i pranie mózgu od dawna są synonimami. Stąd zalecenie: jeśli nie możemy być neutralni w stosunku do tego, co się dzieje, Lepiej przestać oglądać Zombie Box. Niezbędne informacje znajdą nas same. Musimy pamiętać, że gadające głowy w telewizji od dawna nie mają nic wspólnego z człowieczeństwem. Są to dosłownie sterowane maszyny, których zadaniem jest zebranie maksymalnej ilości spustoszenia i, jeśli im się poszczęści, fizycznych ofiar poprzez prowokowanie konfliktów i zakorzenienie w naszym DNA. Ten ostatni jest pierwotnym kodem Stwórcy w nas, łączącym ciało fizyczne z wielowymiarową rzeczywistością i pomagającym nam oprzeć się atakowi jakiejkolwiek siły. Robili to wiele razy w naszej wielokrotnie przepisywanej historii i próbują to zrobić ponownie dzisiaj. Ponieważ nadal ulegamy ich sztuczkom, jak wielu naszych przodków. Jedyną różnicą jest to, że teraz jest inny czas, inne poziomy informacji o energii. Inne dusze przybyły na planetę, co oznacza, że masowe przebudzenie ma znacznie większe szanse. Każda wojna jest przede wszystkim wojną na planie subtelnym, a dopiero później bitwami na mięso armatnie. Wojna toczy się najpierw o surowiec energetyczny, a następnie fizyczny. Pozyskanie surowca energetycznego często sprowadza się do wyrzeczeń. Globalny rytuał poświęcenia naszej cywilizacji rozpoczął się na długo przed tak zwaną zarazą. Każda wojna w historii jest takim rytuałem. A każda wzmianka o wojnie w wiarygodnych celach jest bezpośrednim programowaniem energii na śmierć całych pokoleń. Dla nikogo nie jest tajemnicą, że absolutnie wszystkie działania władz zaangażowanych w konflikty państw mają kilka poziomów korzyści wyłącznie dla elit rządzących. Nigdy nie chodzi o interesy narodów, bo nigdy nie mówiono o zdrowiu podczas spektaklu o nazwie Zaraza. Krążące w powietrzu zombie i dźganie. Jakie są te poziomy świadczeń? Finansowy dla państw i firm zbrojeniowych, a także Big Pharmy, oligarchów i innych awatarów Matrixa, dążących do zarobienia pieniędzy na każdym konflikcie i jednocześnie wywołania globalnego kryzysu, którego nieuchronność od dawna zaśmiecając ekrany, przygotowując się na kolejny upadek nadziei. Polityczny dla przywódców państw, dążących do utrzymania władzy za wszelką cenę. Energia dla kosmicznych ras ciemności i szarości, które uważają się za panów naszej planety, ale nimi nie są. Gawwa dla nich to nawet nie biznes, ale sposób na przetrwanie, nic osobistego.
Wszystkie te cele i korzyści mają być osiągnięte kosztem milionów losów tych, którzy dobrowolnie i siłą zgodzili się na ponowne dokręcanie śrub. Ale nie musimy w tym uczestniczyć. Cynizm, chamstwo i szorstkość globalnych struktur kontrolnych mówią same za siebie. Boją się utraty władzy i za wszelką cenę starają się ją utrzymać. Choć od dawna uwikłani są we własny teatr absurdu i sprzeczności. Takie zachowanie jest nieodłącznym elementem narkomanów, których całym sensem życia jest zdobycie nowej dawki. Będzie kraść, kłamać i wymyślać nowe wymówki, zasady, prawa i środki, histerię i manipulacje, aby tylko zapobiec wycofaniu się, co jest równoznaczne ze śmiercią. Moc, będąc najpotężniejszym narkotykiem na Ziemi, powoduje znacznie poważniejsze zniekształcenia ludzkiej duszy. Zwierzęta uwięzione lub chore na wściekliznę zachowują się w podobny sposób. Ale co ze współtwórcami, hierarchami wyższego światła, Komitetem Galaktycznym, dlaczego przymykają oko? Pyta wielu mężczyzn. Tak długo, jak duża część ludzkości zgadza się z systemem w jakiejkolwiek formie, nie może bezpośrednio interweniować. Chociaż robi wiele dla transformacji naszej i Ziemi, dla przejścia do 4D i 5D. Wyższe cywilizacje już dawno dały do zrozumienia, że nie pozwolą na wojnę nuklearną i konflikty na naszej planecie, ale sami Ziemianie również powinni dokładać maksymalnych starań, a nie tylko bez końca i biernie czekać na mannę z nieba, wydarzenia, błyski itp. Środowisko jest hiperwrażliwą przestrzenią umysłu. Natychmiast dostosowuje się do naszego promieniowania. Każdy nasz wybór, działanie, myśl, emocja, westchnienie i bicie serca są rejestrowane przez otaczającą nas przestrzeń, która następnie odtwarza nasze aspiracje w rzeczywistości. Im więcej lęku, nienawiści i podziałów jest obecnych w naszych myślach, intencjach i czynach w życiu codziennym, tym bardziej te jakości przestrzeni wraca do nas jak bumerang, nasycając je i nasycając, budując na ich podstawie kolejne wydarzenia. Dlatego zanim pomyślimy, musimy pomyśleć, jak uniknąć wpływu.
Podstawową ochroną zawsze było i pozostaje zachowanie wewnętrznego spokoju. Każda nasza emocja lub ból, czy to dla ukochanej osoby, czy dla nienazwanego nieznajomego, jest drzwiami, przez które administratorzy systemu Matrix mogą wejść. Wszystkie masowe wtyczki, bez względu na to, czemu służą, czepiają się naszych silnych wybuchów emocjonalnych, czy to gniewu, nienawiści, strachu, czy też naszego jasnego blasku, który starają się ugasić. Nie oznacza to, że mamy mniej świecić, po prostu pamiętajmy, że jasne światło przyciąga uwagę, co nie zawsze jest przyjazne. Jest to szczególnie zauważalne dla empatów. Nie bój się zabłysnąć, jeśli robisz to spokojnie, w całkowitym braku lęku, będąc pewnym swojej siły ducha, zachowując szacunek i miłość do siebie i do świata. Spokojnie i bez lęku spójrz w oczy każdemu, kto pod jakimkolwiek pretekstem skłania się do nienawiści, posłuszeństwa lub agresji. Operatorzy systemu boją się bezpośredniego kontaktu z naszą duszą. Jej światło jest dla nich równoznaczne z fizycznym bólem. Szczerość, rozsądna opinia, niezachwiana postawa i hart ducha są tak destrukcyjne dla agentów Matrixa, jak kwas dla meduz. Zachowaj w sobie Stwórcę, swoją wyjątkowość, adekwatność i szacunek dla innych. Nie spiesz się z potępianiem i angażuj się w sprzeczki, przelotne pragnienia udowodnienia swojej prawdy i inne słowne bitwy. Jeśli masz takie pragnienie, żądaj sobie pytanie, czy to jest moja myśl? Śledź swoje emocje, nie daj się kontrolować i kierować sobą. Ponieważ emocje i myśli nie tylko są pokarmem dla pasożytów energetycznych, ale często są przez nie prowokowane. Podejmij decyzję. Puść w niepamięć starą rzeczywistość z jej programami, a także wszystkie swoje lęki, urazy, konflikty emocjonalne i złość. Żyj jak najwięcej i pozwól, aby dokonały się pozytywne przemiany, które czujesz w środku, a nie to, co jest transmitowane z ekranów telewizorów.
Teraz na Ziemię napływają najpotężniejsze strumienie energii, od których stary świat dosłownie pęka w szwach. Przepływy te nie tylko budzą uśpione kody DNA, ale także radykalnie zmieniają otaczającą przestrzeń. Budzą świadomość i duszę ludzi, co oznacza, że będą próby konfrontacji z tymi, którzy są skazani na zagładę. Naucz się śledzić te próby i powstrzymać ich wpływ. To nie jest takie trudne, jak się wydaje. Zwróć uwagę na swoje samopoczucie, szczególnie w dniach równonocy, przesileń, świąt i dat lustrzanych, ponieważ właśnie w tym czasie mają miejsce najpotężniejsze kwantowe strumienie i zmiany, którym za każdym razem próbuje się oprzeć inny łajdak. Równolegle testowana jest adekwatność postrzegania tych, którzy utknęli w starych paradygmatach, co oznacza, że będą prowokacje do nienawiści, potępienia, poczucia słusznego gniewu, sprawiedliwości i innych horrorów. Z ekranów nadal będą lać się bzdury, jak to było przez wiele lat. Ale nie jesteśmy zobowiązani do ich przyjmowania i angażowania w to naszych bliskich. Zachowaj dystans do negatywności. Wpuść do swojej przestrzeni osobistej tylko jasne myśli i emocje i wyślij swoje wewnętrzne światło tym, którzy go potrzebują. System już ugina się pod ciężarem własnych praw, ograniczeń i sprzecznych zasad. Nie wspieraj go energią swojej uwagi i emocji, nie angażuj się w jego sztuczki, a zobaczysz, jak początkowo wpływ na ciebie słabnie, a potem całkowicie zanika. Bądź sobą i nie bój się niczego. Po prostu wiedz, że jesteś chroniony, nasz świat jest bezpieczny i żaden wirus, żadne prawo ani żaden pasożyt nie może nam odebrać wolności, która przysługuje nam z tytułu urodzenia jako wielowymiarowej wolnej duszy. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.